Na stadionie sportowym w Wilczycach lokalna społeczność i goście dziękowali rolnikom za ich całoroczny trud. siedemnasta edycja Rolniczego Święta rozpoczęła się od przemarszu barwnego korowodu spod budynku magistratu na sportowe boisko. Tam odprawiona została polowa msza święta w intencji osób zajmujących się uprawą zbóż, sadów, warzyw.
Święto dla nas ważne, gmina typowo rolnicza, więc podziękowanie rolnikom za całoroczną pracę, za mozół, trud, za poświęcenie, no i za największy dar rolniczego trudu, za chleb, który codziennie trafia na nasze stoły.
Święto plonów to czas podsumowania ocen, a w tym roku dodatkowo także wiary w stabilizację pogody.
Jeżeli chodzi o plony, dobry. Natomiast no, ta pogoda niestety trochę nam tutaj krzyżuje te plany, jeżeli chodzi o, o żniwa. No ale bądźmy dobrej nadziei, że już może po dożynkach w końcu ta pogoda będzie ładna i, i pozwoli rolnikom na zbiór plonów.
Z pokłonami i podziękowaniami pospieszyli parlamentarzyści, samorządowcy.
Witam poczty sztandarowe, witam klub seniora i koła gospodyń wiejskich.
Wdzięczność za ciężką pracę rolników z gminy Wilczyce i szacunek, bo to na rolnikach spoczywa obowiązek, ale i wielkie zadanie, aby wyżywić nie tylko gminę Wilczyce, ziemię sandomierską, ale naszych rodaków.
Witam również pana Pawła Rędziaka, wiceburmistrza Ożarowa. Witam media, mieszkańców, witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Panie pośle, panie senatorze, panie marszałku.
Bezmiar tych ludzi, prawda, którzy przyszli, to znaczy chcą uczestniczyć i we mszy świętej, i później w obrzędach, po to, żeby podkreślić wyjątkowość tego święta, święta dziękczynienia, święta plonów.
Nieodłącznym elementem rolniczego święta są wieńce dożynkowe. W Wilczycach było ich aż szesnaście, po jednym z każdego sołectwa. Te przepiękne dzieła rękodzielnicze wykonały najczęściej koła gospodyń.
Nasz wieniec zrobiony jest z różnego rodzaju zboża, plus do tego dochodzi dużo ziół. I jest też bardzo ciekawie zrobiony krzyż, który jest z moczonego zboża, nawlekany i robione kwiatuszki. Także bardzo precyzyjna praca.
Okazale wypadła część obrzędowa. Wybrano najpiękniejszy wieniec, który będzie reprezentował gminę Wilczyce podczas dożynek powiatowych. Nagrodzono sołtysa roku. Po części oficjalnej sceną zawładnęły zespoły muzyczne. Dzieci oblegały dmuchańce, a dorośli punkty gastronomiczne. Jerzy Strzyż, S T V Info.